Wakacje w głowie tylko mam. Chcę tak przez cały czas.
Idę z tobą pogadać. No, Boże. Yy, ja muszę ciebie przeprosić, ale ja wybiorę Rocha, bo po prostu muszę się kierować za sercem. I wiem, że gdybym wybrała ciebie, to kierowałabym się tym, że, że po prostu gdzieś tam chcę, żeby, wiesz, być w porządku, a nie tym, co czuję. A jak ja coś czuję, to nie potrafię działać po prostu wbrew sobie.
Skoro czujesz, że chcesz podejść do Rocha, to to po prostu zrób. I tyle, naprawdę.
Boże, ty jesteś tak miłym człowiekiem, że to jest w ogóle przesada.
No, ale ja, dla, ja ci mówię, dla...
Okej.
kieruj się swoimi uczuciami. Ja nie mam do ciebie żadnego żalu, naprawdę.
Okej. Boże, przepraszam ciebie, serio.
Nie przepraszaj, bo nie możesz mnie przepraszać.
Ale słuchaj, spróbuj do tej Łucji jeszcze. W sensie, wiesz co, nie, rób, wiem, rób jak chcesz, okej, dobrze, rób jak chcesz.
Ale wiesz, ja na siłę nic niczego nie chcę robić, wiesz. Ja po prostu robię to, co czuję, to, co ja po prostu, wiesz, to, co ja chcę.
Dzięki za to, że jakby mogliśmy być w ogóle dla siebie tacy szczerzy.
Idź się szykować, bo
No idę, bo wiesz, że mi to zajmie sto lat.
masz więcej do ogarniania. Ja też tam niedługo zajrzę, nie?
Dobrze, dobrze, dobrze.
I też się zacznę szykować.
Dobra, dobra.